Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj w takiej zwykłej podomowej wersji, a zrobimy sobie makijaż od podstaw paletką Makeup by Mario. Już ją widzieliście na kanale, byłam bardzo z niej zadowolona, więc spróbujmy zrobić coś więcej. Jako że ciężko mi jest wygospodarować czas na testowanie wszystkich palet, które posiadam, więc gdzieś stwierdziłam, że ją teraz dorzucimy. A przy okazji minęło już kilka dni, od kiedy poszłam na maseczkę do mojej pani dermatolog, więc moja twarz wygląda następująco i myślę, że w końcu mogę zrobić pełny makijaż. Ewentualnie, jeżeli będziecie gdzieś tam widzieć jakieś suche skórki, odstające placki, no to właśnie jest to przez tą maseczkę. Na początku chciałam zrobić z tego tematu trochę takiego vloga, ale stwierdziłam, że nie potrafię i nagrywanie siebie w miejscu publicznym jest strasznie niekomfortowe, jeżeli macie po prostu gapić się do kamery i rozmawiać. Także to jest już dla mnie za dużo, więc stwierdziłam, że gdzieś tam pokażę Wam przebitki, jak wyglądałam zaraz po tym zabiegu. No i tak wygląda moja twarz już po kilku dniach. Gdzieś tam tutaj jeszcze na żuchwie pozostawały suche skórki. Jak już Wam wspominałam, tym się nie przejmujemy. No i oczywiście ja zaczynam makijaż. I w międzyczasie, może Wam powiem, co to była za maseczka, bo zastanawiałam się, czy pójść w coś mocniejszego, czy delikatniejszego i zdecydowałam się na tą delikatniejszą opcję, żeby jeszcze jakoś wyglądać w następnych dniach. Nie będę Wam podawać pełnej nazwy tego zabiegu, ale wspomnę, że jest to maseczka właśnie z wykorzystaniem retinolu i witaminy C. Po jednym użyciu, no to spektakularnych efektów nie będzie, ale ogólnie ma rozjaśniać, tak napinać, po prostu upiększać naszą twarz. A stwierdziłam, że skoro jestem jeszcze przed laserem, no to mogę przy okazji czegoś spróbować. No w tym momencie nie mam raczej możliwości kontynuowania tego regularnie, skoro decyduję się na coś zdecydowanie mocniejszego. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądała moja twarz właśnie w dniu zabiegu, jak wygląda przed samym zabiegiem, no i oczywiście jak zaraz po, to też Wam później pokażę. Zdecydowanie plusem tego, co wybrałam, jest to, że właśnie nie łuszczyłabym się aż tak bardzo. Przez kilka dni miałam właśnie takie delikatnie suche skórki, trochę jakbym przesadziła na przykład z opalaniem. I wiecie, ta skóra odrywała mi się takimi płatami, ale to nie było jakoś bardzo intensywne. No i powiem Wam, że jak nałożyłam krem nawilżający SPF, to nie rzucało się to tak w oczy aż tak bardzo. Oczywiście bez podkładu, bo jak próbowałam nałożyć podkład, no to była tragedia, wszystko podkreślone. Ale może zacznę po kolei. No właśnie, została mi nałożona pierwsza warstwa. Trochę mi to przypominało nakładanie kwasów, które też miałam kiedyś robione właśnie w tym samym gabinecie. Czyli po prostu nakładane pędzelkiem, czekamy, później zmywamy. Oczywiście najbardziej szczypały mnie miejsca, które były najwrażliwsze, czyli oczywiście są to u mnie tutaj obszar policzków. One też najszybciej reagują na wszelakie peelingi, zmiany i tak dalej. Też najszybciej schodzi mi stąd skóra, najszybciej się zaczerwienia. Ogólnie to miejsce jest bardzo wrażliwe. Liczyłam na to, że ta seria laserów coś na to wpłynie, ale niestety nie. One jak były wrażliwe, tak dalej są. Także pierwsza warstwa została zmyta, ja zostałam opsikana wodą, tak jak możecie psikać kwiatki, <laughs> jakieś liście czy coś takiego. Po opanowaniu pieczenia mojej twarzy przyszło kolejne nałożenie jeszcze czegoś. I tutaj w tym momencie zaczęło się robić przyjemnie, ponieważ przy okazji nakładania tego produktu dostałam też masaż, także był to jeden z nielicznych zabiegów, który faktycznie był przyjemny. Lecę z korektorem i przy okazji powiem Wam, że zastanawiam się, jak moja twarz trądzikowa zareaguje na taki masaż, Głównie dlatego nie zdecydowałam się nigdy na żadne Kobido. Trochę się też boję samodzielnych masaży w domu, ale wiem, że powinnam się do tego wziąć. W każdym razie, jak widzicie, jest w porządku. Nie miałam żadnego dużego wysypu, ani nic w tym stylu. Także tutaj wszystko poprawnie. Powiem Wam, że dzień był naprawdę bardzo ładny, no, z tego względu, że musiałam tą kolejną warstwę trzymać jakieś 5-4 godziny i dopiero zmyć pod koniec dnia w domu. No to niestety nie mogłam skorzystać z pogody, tylko wręcz przeciwnie, unikać jej, no bo ciężko było tutaj nałożyć jeszcze SPF.
Mam unikać słońca, więc stoję w cieniu. Dzień jak co dzień.
Jeszcze tego samego dnia miałam umówione paznokcie, ale dostałam pozwolenie, żeby pójść, także no mamy coś nowego. Ten lakier jest naprawdę bardzo ładny, ale jeżeli chodzi o wykonanie, no bywało lepiej. Będę szukać dalej, może w końcu znajdę salon, który spełni moje wymagania. Jak coś jest nie tak, to zwykle zwracam uwagę stylistce i mówię, że tutaj na przykład jest krzywo, wypadałoby to poprawić, albo na przykład jest za grubo. I tak było w tym przypadku, że pokazałam jej palce, które były zdecydowanie za grube i nieproporcjonalne w stosunku do reszty, ale pani stwierdziła, że ona nie wie, gdzie ja tu widzę, że jest coś za grubo i stwierdziła, że nie będzie poprawiać. Ogólnie niespecjalnie była zachwycona z tego, że ma klienta, także to jest już po prostu temat na zupełnie inny odcinek, a my po prostu wrócimy do maseczki, ale sam lakier jest naprawdę bardzo ładny, choć wykonanie no mogłoby być lepsze, już miałam lepsze i widziałam lepsze. Także wróciłam do domu, zjadłam i dopiero zmyłam całą twarz. Mogłam to zrobić od razu po powrocie do domu, ale po prostu mi się nie chciało. No i po całym dniu byłam zwyczajnie w siecie głodna. Także dosyć srogo przetrzymałam tą maseczkę, ale o tym też uprzedziłam właśnie moją panią dermatolog, że będzie dłużej siedzieć na mojej twarzy. I też zauważyłam, że właśnie kiedy ją zmywałam, to moja twarz zaczęła być naprawdę bardzo czerwona. Na drugi dzień niby miałam się nie łuszczyć jeszcze, ale faktycznie już zaczęłam to robić i wydaje mi się, że jest to kwestia tego, że dosyć mocno przetrzymałam właśnie ten produkt na mojej twarzy. No i cóż, ale właściwie nie było większych objawów, nie było większych problemów. Cały czas jedynie co to nawilżałam tę twarz. Mogę Wam pokazać właściwie rzeczy, które wykorzystałam w tym celu. Do mycia twarzy od naprawdę długiego czasu używam dalej tego samego, czyli delikatną emulsję od CeraVe, tą zieloną, ona jest chyba do cery mieszanej tłustej, tak mi się wydaje. Później nałożyłam, właściwie otworzyłam serum, które kupiłam w gazecie chyba Zwierciadło. Jest to to serum z kwasem hialuronowym od Eveline. Ja je naprawdę bardzo lubię. Jest to już któreś moje opakowanie, więc wiedziałam, że moja skóra bardzo dobrze na nie zareaguje. Tu też było świetnie, po prostu było to kolejne takie dodatkowe nawilżenie, ale bez przeciążania tej cery. Także otworzyłam nowy produkt, ale skończyłam poprzednie serum od Eveline, także jest nieźle. Jeżeli chodzi o sera, to mam jeszcze otwarte z peptydami miedziowymi od Basic Lab. I właściwie to chyba tyle, tak mi się wydaje. Skończyłam jeden krem pod oczy, został mi ten na podrażnione powieki, który jeszcze teraz używam. No i oczywiście otworzyłam nowość, Ten krem miała już moja mama, jest to krem maska pod oczy od Bandi. Jej się bardzo dobrze sprawdzało, więc stwierdziłam, że ok, potrzebuję coś mocno nawilżającego, więc zdecydowałam się na otwarcie tego produktu i używam go od kilku dobrych dni. Oczywiście jeżeli chodzi o twarz, no to już używam tego produktu jakiś czas. Jest to emulsja mocno nawilżająca, również od Bandi. Wspominałam Wam, że nie przepadam za tym takim silikonowym odczuciem, kiedy nakłada się takie kremy. One są jednak bardzo gładziutkie. Natomiast sam efekt nawilżenia jest naprawdę bardzo przyjemny, nic mnie nie podrażniło, używam na dzień, na noc, no i dochodzę do siebie, także jest bardzo dobrze. A przed wyjściem do roboty używałam tego SPF-u od Nivea. Powiem Wam, że on jest naprawdę bardzo przyjemny, u mnie zachowuje się jak po prostu krem. Efekt jest, powiedziałabym, taki matowo-satynowy, także to już jest bliżej matu niż cokolwiek miałam do tej pory. Bardzo przyjemnie mi się z tego korzysta. Nieważne jaką ilość nałożę tego produktu, on się świetnie wchłania i bardzo dobrze u mnie wygląda. Nie ma efektu ani bielenia, ani właśnie takiego patologicznego świecenia się, jak na przykład po holice. Poza tym raz czy dwa razy użyłam jeszcze takiej maseczki od Nacomi, ona również jest mocno nawilżająca, choć miałam już mocniejsze, ale w tej cenie i w tej dostępności drogeryjnej jest naprawdę dobra. No oczywiście uzupełniałam sobie też zapas płatków kosmetycznych pod oczy, a na usta w międzyczasie jeszcze nakładam taki Clicker Lip Balm od Catrice, odcień 080. Powiedziałabym, że jest naprawdę bardzo ładny, taka powiedziałabym, że coś w rodzaju wiśni, ale bardziej różowa. Trochę przyspieszamy, bo jak zwykle się rozgadałam zupełnie niepotrzebnie. Twarz przypudrowałam chudą. Jeżeli chodzi o brwi, no to dalej kredka od Eveline. Skoro ją mam, to używam. No i oczywiście wykonturuję się tą paletką od Uniki. Wykorzystam ten bronzer, róż. Nie wiem, czy będzie mi pasował. Zobaczymy, dam go odrobinkę. No i jeżeli chodzi o rozświetlacz, to myślę, że też wezmę z tej palety. On jest bardzo delikatny, a później może czymś wzmocnimy. Muszę Wam przyznać, że naprawdę polubiłam się z tą paletą. Mimo że rozświetlacz jest bardzo delikatny, a różu używam dosyć, dosyć rzadko, to jednak mimo wszystko ten bronzer wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie jest jeszcze zbyt chłodny, jak na moją karnację. Mógłby być nawet trochę chłodniejszy, ale wygląda bardzo ładnie do takiego szybkiego konturu. Czy ja znowu się odbiłam na brodzie? Tak. Widziałam też, że częściowo wyraziliście zainteresowanie właśnie moim laserem, także zobaczymy. Postaram się coś nagrać i wrzucić tak, żeby to miało sens ręce i nogi, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jak mówię, boję się rozmawiać w miejscu publicznym do kamery. <laughs> Teraz odczuwam to samo, co wcześniej odczuwałam przy ogólnie włączaniu kamery i mówieniu do Was. Straszny stres i taką niewiedzę, niepewność, co się chce powiedzieć. A jeszcze wracając do lasera, no to oczywiście chciałabym Wam się pokazać zaraz po wykonaniu tego zabiegu. Oczywiście przed, po i jeszcze przed kolejnym, ponieważ chciałam sobie połączyć dwa na raz ze względu na lepszą i szybszą regenerację. A przy okazji poprzednim razem wyglądałam jak pobita, więc zobaczymy, jak będę wyglądać teraz. Wiem, że niektórzy mówią o medycynie estetycznej jako takim katalogu, z którego możecie wybierać, jak to super, jak to fajnie.
Ale naprawdę, przy tym, co ja akurat właśnie sobie wybrałam, to trzeba się dosyć mocno nacierpieć i to absolutnie nie jest dla każdego. I przede wszystkim, jeżeli coś Was interesuje, to pójdźcie do jakiegoś dobrego specjalisty i zapytajcie, czy to jest zabieg, który da Wam takie efekty, których akurat Wy szukacie, no i oczywiście, czy jest to Wam w ogóle do szczęścia potrzebne. Mam wrażenie, że w kamerze jakoś mocno to konturowanie wygląda, ale powiem Wam, że na żywo jest w porządku. No nie wiem, zrobimy oczy i oczywiście stwierdzimy. Zastanawiam się, którego koloru użyć najpierw i może pójdźmy w ten najchłodniejszy, albo może najpierw w ten lekko oliwkowy i dopiero ten. Okej, ten cień nawet się nie podnosi w wyprawce, co mnie zaskoczyło. Nie wiedziałam w ogóle, czy się nakłada na pędzel, ale coś tam jest faktycznie widoczne, tylko on jest naprawdę bardzo delikatny. To jest chyba, no coś tam widać, ale jest naprawdę delikatniutki. Chciałam powiedzieć, że to jest taki ciemniejszy beżyk, czy coś w tym stylu. Na zbity pędzel brąz, o którym wspominałam wcześniej. I co ja bym chciała z nim zrobić? Nie mam pojęcia. Może tak wyjechać, tylko opadająca powieka, no niestety. I spróbujmy zrobić to tak, żeby dobrze wyglądało na normalnej mimice, a nie na podniesionych brwiach. Ten cień zdecydowanie wygląda na mnie jaśniej niż w palecie, ale może to i dobrze. Może być, niech będzie. Więc na resztę powieki dalej ten sam cień. Zostawię tu miejsce na ciemniejszy. I może nabiorę go właśnie na tego puchacza, którego miałam wcześniej, żeby rozblendować tutaj górę. Jeszcze jakoś nie mam pojęcia, co konkretnie bym chciała zrobić. I jeszcze wracając do tej maseczki, to powiem Wam, że ogólnie mi się podoba, ale owszem, nie ma aż takich gigantycznych efektów. Zobaczymy, jak będzie później, jak moja skóra już tak całkowicie dojdzie do siebie, bo póki co mam sporo takich zaczerwienionych punktów, które mnie bardzo mocno drażnią. Nie wiem, czy ten będzie odpowiednio ciemny, bo one mimo wszystko są dosyć podobne do siebie. Jest odrobinkę ciemniejszy, więc w razie co wzmocnię jeszcze tym, ale spróbowałabym z tym cieniem. Ostatnio wrzucałam po prostu kilka rolek, jakieś różne makijaże mi się powyświetlały. Chciałabym chyba spróbować czegoś podobnego, ale nie jestem pewna, czy mi się to uda. Ale spróbujmy zrobić coś graficznego. Niestety nie podrzucę Wam linku ani inspiracji, u kogo to widziałam, bo nie mam pojęcia. Ale żeby była jasność, pomysł kradziony. Absolutnie to nie jest mój własny. I znowu pytanie brzmi, co autor miał kurde na myśli? Otóż nie wiem, nie mam pojęcia. Czy to zostawić w ten sposób? To jestem właśnie ja, kiedy szukam super prostych tutoriali na makijaż, a później się okazuje, że trzeba zrobić kreskę. <laughs> Super prosty, na pewno. Jedynie spędzę pół godziny, żeby ta kreska była prosto. Po prostu spróbujmy. Trudno, co złego może się stać? Wszystko. Może coś takiego? Wygumkowujemy to beżem, ponieważ już wiem, co trzeba poprawić. Swoją drogą mam strasznie dużo osyp pod okiem, ale z tej strony jest w miarę okej, tutaj jest strasznie dużo. Tego nie było, nikt nic nie widział. Życie, życie jest nobelą. Wracam do tego przejściowego cienia. Spróbuję rozmyć tę kreskę czy coś. Wiecie, żeby jakieś graficzne, artystyczne makijaże czy coś tam dobrze wyglądały, to muszą być zrobione czysto. To nie może wyglądać, jakbyście po prostu napaćkali wszystko na jedną powiekę. Obawiam się, że tu tak właśnie jest. Powiem Wam, że patrząc na to, jak bardzo mi to nie wychodzi, jestem nadzwyczaj spokojna. Zacznijmy to ratować od środka, czyli przejdę do najjaśniejszego odcienia z tej palety. Rozjaśnię tutaj oczywiście też kącik. I zaraz jeszcze oczywiście więcej ciemnego cienia przeciągnę tutaj na dolną powiekę. Cały czas bazuję na tych samych cieniach, więc przejściowym brązem uzupełniam jeszcze dolną powiekę. Na otwartym oku na podniesionej brwi tu jest taki ładny łuk, ale kiedy niestety opuszczę tę brew, no to mamy już taką spłaszczoną linię i kurde, <laughs> powinnam jeszcze ją bardziej wyciągnąć ponad tą opadającą moją część, ale kurczę, z drugiej strony to strasznie wysoko by to było, a nie mam tyle miejsca pod brwią, no bo gdzieś to się musi jednak zmieścić, nie? Okej, jeszcze przeciągnę trochę tego ciemniejszego brązu, bo jednak coś mam takie wrażenie, że jest go za mało. Okej, wstępnie to tak wygląda. Raczej nie jestem przekonana w 100%, więc dorzucę brwi, jakieś inne usta, bo te mi nie pasują i się zaraz widzimy. Czegoś mi jeszcze brakuje w tym makijażu i nie wiem, czy tego samego rozświetlacza, który dołożyłam na policzki, nie dać właśnie we wewnętrznych kącikach. Tylko czy nie zepsuję? Nie klei się na sucho, więc wezmę Revolution. I to już powinno dać radę. Tak, zdecydowanie. Chciałabym jednak mimo wszystko dosyć strategicznie się trzymać z tym błyskiem. I tak już wygląda skończony makijaż. Możecie dać znać, co sądzicie o takiej mojej chłodniejszej wersji. Uwielbiam ciemne, intensywne usta, ale wyrysowanie tego to jest absolutna tragedia. Raz, że formuła tej pomadki, którą mam o tutaj, jest to ta czekoladka od L'Oreala. Kupiłam ją kiedyś w Action za jakieś 10 zł. Także cena była uczciwa, ale jeżeli chodzi o samą formułę, jest mocno ciężka na ustach i będę musiała ją dosyć szybko zmyć. Zresztą ona też nie jest specjalnie trwała. U mnie mało co jest bardzo, bardzo trwałe na ustach. W każdym razie Tak się prezentuje ten makijaż. Powiem Wam, że finalnie i tak mi się podoba, jednak mimo wszystko kreska na linii wodnej oraz rzęsy ratują wszystko. Większość tej pracy musiałam wykonać poza kamerą, siedząc po prostu 2 cm od lusterka, także wybaczcie mi, że tego było tak mało. Postaram się następnym razem zrobić więcej zbliżeń, a tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, jak podoba Wam się ten makijaż i do następnego.